Neighbors from the Hill. Old game, stara gra. Yy, został mi tylko ten sezon, nagram go jeszcze raz, bo chciałbym zobaczyć, yy, czy w ogóle to się przyjmie na tym kanale, czy nie. Yy, fajnie, że mamy timer. Tak z dwa, trzy poziomy, bo dawno nie grałem w sąsiadów, naprawdę, no. Ostatnio to było podczas... No, wiecie o co chodzi, na kanale jest tam, postaram się ładnie to zmontować. Yy, no i tak, no i tak, tak, tak. Jakieś te pranki, nie pranki kojarzę, ale musiałbym sobie przypomnieć co do czego, bo to mi został wtedy ostatni sezon, to było nagrywane, no, bardzo sporo na takim starym już w sumie laptopie. Więc, no. Więc nie dziwmy się, że... Yy, tak. Nie dziwmy się, że tak wyszło. Dobra. Idziemy tu teraz. Żeby mu... Albo... Uuu, dobra, dobra, dobra. Okej. Dobra, może się uda, zobaczymy. A jak nie, no to trudno. Dopiero połowa. Nie uda się. Ajaj. Powinienem później tą telewizję. No, źle to zrobiłem. Powinienem e, fotel, a później dopiero telewizję. Bo tam <coughs> ktoś z zagranicy, nie pamiętam, bo muszę poszukać. Wkleję oczywiście tam podczas tego montowania, jak w ogóle się pojawi film. Dobra, oczywiście załatwionko kropka p l. Papieru nie ma. Proszę bardzo, bo to jest ten stary, no, format. Na razie cztery. Czy... A nie, pięć, dobra. No to trudno, będziemy mieli... Będziemy mieli, trzeba jeszcze raz dograć. No, będzie jeszcze raz. O. Będzie jeszcze raz, bo źle to zrobiłem. No, jest... Ale w sumie nie wiem, czy dałbym radę wtedy, bo trzeba te mili, minisekundy. A w sumie nawet nie musimy się chować. Widzowie. Możemy sobie postać i ten. <clears throat> Dobra. On już się zdenerwował wcześniej. No i klasyk klasykiem. A nie, jednak sto procent. Dobra. Czyli jednak nie musimy powtarzać. Po prostu film będzie trochę dłuższy. Tu, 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 tu. Staramy się na sto procent wszystko przychodzić. No, no, no najgorszy to będzie ten poziom, bo naprawdę tyle, ile razy go przechodziłem, to nie ma tego. Nie mam złych wspomnień z tym poziomem. Najwięcej dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent. A sto procent to nawet nie będę mówić. Tak trzeba dobrze wszystko wykalkulować, ale na razie gramy ten poziom. Jest spokojnie, nie muszę się martwić. Yy, I co? No i tak sobie będziemy po trzy poziomy. Ten początek był po prostu taki, jaki był. Czyli mogę w sumie i jedno, i drugie zrobić. Zaczniemy od tortu, bo to jest najprostsze. Ten, no, dynamit, no albo petarda z świeczkami. Dobra. Idziemy szybko. Bieremy jajko. Dobra. I teraz szybko, szybko, szybko. Będziemy mieli chwilę na zostawienie, jakby to ładnie powiedzieć, na zostawienie niespodzianki w skrzynce. Elegancio. Petarda, dynamit, różne, jak to się mówi, no, jak to się mówi, różne formy. Ej, ej, no ten nieciekawy dźwięk. Ha. Dobra, idziemy powoli. Nie będę wychodzić, bo mam jedno życie, więc dlatego tak, no. Biegniemy, biegniemy i... Oj, oj, oj! No co za nieszczęśliwy wypadek! Portret jego mamusi, tego sąsiada, którego robimy pranki, więc... No to musiał się nieźle zdenerwować. Teraz mamy... Yy, co będziemy mieli? Pierwsze będzie mydełko. Mydełko, które powoduje... Yy, jakby to ładnie powiedzieć... U sąsiada złamanie kości.
I ostatni nieczysty kibel. Po-, mogłem powiedzieć obz, ale nie wiem, czy prawa autorskie, bo no, niektóre słowa nie wolno mówić przez to, że może e, spowodować <clears throat> o, drugi sezon, to fajnie. E, może spowodować e, ograniczony dostęp do osób oraz e, spowodować, że mu to długo zajmuje, to dobrze. Szybko pójdziemy sobie e, po ten, po e, mydło, masło, jakie masło? Papier. Nie wiem, czy mi się skojarzył papier z masłem. Dobre pytanie. Napiszcie w komentarzach, yy, dlaczego czasami myślimy o czymś innym i mówimy o czymś innym. Jestem ciekaw waszej odpowiedzi. Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli wszystko się zgadza. Idzie do łazienki, to bardzo dobrze. Fantastic, bombastic. Dobra, w sumie możemy, a, dobra, możemy tutaj. Jajko. Dobra. I teraz tak, i coś jeszcze, czy nie? Tu, tu, tu. A mazak i łazienka, dobra, okej, czyli wszystko mamy. Tylko musi teraz pójść po swoją ulubioną szarlotkę z dodatkiem pianki do golenia. Wiem, że mnie będzie słabo słychać, ale no trzeba sobie radzić widzo-, widzowie jakoś w tych niepewnych czasach. Nie wiem, kiedy to wyjdzie. Okej, już tutaj pierwszy prank został zrealizowany. O, czyli dobrze zapamiętałem. Okej. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Patrzymy na jego <clears throat> nagły wzrost. Yy, niepokojących, yy, jakby to ładnie powiedzieć, yy, tych swych, yy, swych czego? Dobra, zjadł piankę do golenia, to dobrze. Teraz powinien się zdenerwować na to, co w poprzednim e, tym było seansie, czyli odcinku. A...
Dobra. No i co? No i to, że to. Try, ty, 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 hu, hu. A, <laughs> O kur... Dobra. Spokojnie damy radę, widzowie, jakoś. Tu, tu, ru. Raz, dwa. I powinien się ogolić. Ale nie w taki sposób jak trzeba. <laughs> He. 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 What? Co? Jak dziewięćdziesiąt siedem? Ale przecież powinno być na sto. Aha, to gdzieś musiałem popełnić błąd. No trudno, to w następnym odcinku poprawiamy i to byłoby na tyle. Cześć!